Co? Co? Droga bez powrotu 6?
Nick! Are you okay?
Ja już nie wytrzymam normalnie. Ja co to jest za badziewie? Droga bez powrotu 6. Powinno być bez drogi, bez 6, bez koniec, nie powinno być. Nic nie będzie. Kononowicz, nic, nie będzie niczego. Ale dobra, skoro już wziąłem... Ale skoro już powiedziałem, dobra, będzie w takim układzie. Fabuła. Uwierz w to, bo nie. <laughs> Ale jakiś debil stwierdził, że ta część to będzie... Od początku zaczynamy, to zwany reboot. Że rzeczywiście to, co było tam, to niech na drzewo, zacznijmy od nowa. Więc jakiś gówniarz <laughs> okazało się, że odziedziczył hotel. No to dobra, bierze oczywiście, co robi? No jak najbardziej. Bierze ze sobą dupę, bierze kilku ziomali, jadą tam, o chodźcie, zobaczymy, jak będzie fajnie, o. Jadą oczywiście, okazuje się, że duży normalnie ten budynek taki, że masakra, jakaś masakra. No i jadą, a tam się okazuje, o, rzeczywiście fajnie, normalnie, ale jest, no, bo to się sypie i tak dalej, ale są goście i w ogóle o co chodzi. No i dobra, jest najbardziej jeden oczywiście, który jest głównym bohaterem, który to odziedziczył, jest bo tam rzeczywiście musi brać psychotropy, bo jest po prostu, bo wygląda po prostu tak jak ja, tylko że ja obejrzałem jego jak to się mówi, jego historię, no on mojej jeszcze nie zna, niestety, albo stety, na szczęście. W każdym razie oglądają oczywiście cały ten hotel prowadzi brat i siostra normalnie, jakiś w ogóle jest, ona cały czas chodzi. W ogóle w jej rolę wcieliła się Sadie Katz i ona stwierdziła, że ty film, super, że w nim zagrałam. On mówi, co? Co, kurwa, co ty pisz? No tak, bo ja do tej pory grałem tylko w to przynajmniej teraz mogłem odejść od tego. No dobra, ale wracając do, powiedziałbym do fabuły, no ale do czegoś kurwa musieliśmy wrócić, nie? Okazuje się, że ten, zaczynam od bo tam wiesz, chodź, pójdziemy na polowanie, tam jakiegoś, jakąś sarnę, która tam naprawdę za chwilę wygląda jak stary osioł, nie? Bardziej cap, chyba ten cap, co wymyślił ten film, żeby go zrobić. No ale dobra, niech będzie. Potem okazuje się, że porwają go, dawaj stary, idziemy tutaj, chlejemy. Okazuje się, że gdzieś jakaś tutaj ludzie mieszkają. Wrócha mać, co? Oni sami się z siebie między... Aha, oni się jeden z drugim normalnie i mamy cię to po to, bo ty jesteś krew, ty jesteś w piąte pokolenie, po siódmym kisielu, jesteś wujek, ciotka, siostra, brat. Wszystko w jednym. I chodzi o to, żebyś siostrę masz ją, bo rzeczywiście o to chodzi, że ona ma być pyknięta, bo to musi w rodzinie wszystko zrobić, bo będzie Jak najbardziej moc. No oczywiście tak, jak najbardziej schlali go on tak dalej. Pielodrej, nie wracam do Ameryki. Nie, wróć, nie wracam do domu, bo to jest Ameryka. To jest kręcone znowuż w Bułgarii, ale to jest Ameryka. <laughs> Wygląda jak stare PRL-owskie, po-PRL-owskie koszary komunistyczne normalnie, wojsko ludowe, Jawohl, mein Herren i tak dalej, ale dobra, niech będzie. Jego dziewczyna to w międzyczasie tam kolega jego ginie, drugi, trzeci, dziewczynę mu zabijają, ktoś tam umiera, po prostu masakra. No i na koniec się okazuje co? Że wszyscy poumierali. Wszyscy? Nie wszyscy, prawie wszyscy. A zresztą mnie to obchodzi. Ta część jest o tyle lepsza od poprzedniczki. Czemu? Ponieważ mam napisane w moim kapowniku tutaj 1+. Jeżeli ten film oglądałaś lub oglądałeś, to jest naprawdę powinno ci się ciebie zamknąć. Ale jeżeli oglądałaś, to dokładnie wiesz, że jest scena z łukiem i z szeryfem. Przeplatanie i tak dalej. Bardzo mi się to podoba. Rzeczywiście fajnie to było zrobione montażowo. Dosyć ciekawy pomysł. Sztampowy można by rzec, ale w całym tym to jest po prostu coś pięknego, coś świeżego. To jest jak piękny mlecyk, który wyrósł na tym oborniku. I tak to rzeczywiście trzeba przyjąć. A poza tym tutaj się naprawdę nie zgadza nic. Zacznę może od aktorstwa. Mamy tutaj oprócz wspomnianej wcześniej Sadie Katz, aktorki z filmów Monroe, mamy tutaj aktorów, których domyślam się, że z reklamy hemoroidów, tak, jak najbardziej, z reklamy karmy dla szczurów i z reklamy czego? Nie wiem, już wie czego. W każdym razie czegoś beznadziejnego, bo oni się tam nawet nie nadawali. Pewnie tam grali dupą, może pięty. O, pewnie Pumex reklamowali. Nie było nawet ryja widać, albo Pumex, może ewentualnie jakąś maść na grzybicę waginy, pochwy czy czegokolwiek. Bo innej możliwości nie ma. To jest po prostu coś... Więc aktorstwo nie istnieje. Uwierz mi, mięsny jeż, wiesz o co chodzi, naprawdę będę go zjadł i tak dalej, i tak dalej. To jest cymes, naprawdę Korona Królów w tym momencie dostaje, proszę bardzo, Oscar, Lew, Złota Palma, wszystko. Przy tak <laughs> tak mnie na jednym filmie. Przecież ja normalnie po zrobieniu tych recenzji jakieś włosy będę miał na głowie, to po prostu będzie cud normalnie, to będzie jakaś piękna sprawa, bo inaczej... O ja co tu się tutaj w tym filmie... Co tu się dzieje? Oczywiście film się nie mógł zacząć inaczej niż pierwsza minuta i jest... No, ruch, zgadłeś. Bzykanie na ekranie. Jak chomiki, naprawdę. Brat z bratem, siostra z wujkiem i tak dalej. O co tutaj chodzi? Laskę tutaj w ogóle gdzieś normalnie on ją tutaj zasuwa, ktoś jej na ryj oblewa ją. Nie, nie na ryj. Tak, ta próbuje uciec, tak, ktoś jej wsadza ryj do tego, do gorącej wody, bo tam są jakieś gorące źródła, ale spoko, potem brat jej zakłada, umówmy się, worek na głowę i dawaj się po prostu, bo rzeczywiście trzeba spłodzić, bo będziemy próbować aż do skutku. Z tego, że Maxi gra, czy jakoś tak się, żeby Conor nie zapłonie, będzie jechane, naprawdę.
Oczywiście nasze gumbasy to są pionki. Bo brat, czy tam siostra z tego, no powiedzmy szpitala, z tego hotelu, z tego burdla mówi, dobra, masz zrobić to i to, albo tego nie zabij, no, zostaw go, on jest kurwa zajebisty ziomal, naprawdę. No i oni tam się sobie zabijają, polują w ogóle, co tutaj jest, o co chodzi? Nic, tutaj się nic nie zgadza. Ten film jako slasher nie istnieje. Bo ja nie chcę widzieć nie wiadomo jakiej fabuły, ja chcę widzieć krew, że jest rzeczywiście kilka straszaków, że to jest poprowadzone w miarę ciekawie. A tutaj to nawet nie jest poprowadzone. Chociaż z drugiej strony, jak tak sobie przypomnę, jak dwulatki prowadzą wózki dla lalek, no to może to gdzieś w ten deseń jest zrobione, co? Jak myślisz? Ja przecież tego po prostu się nie oglądać nie da. Fabuła niesensowna jest. Ja nie wiem, co za debil dał im w tym momencie. Poprzednia część miała 3 bańki budżetu. Tutaj już stwierdzili milion, milion, milion 200. Tak może pójdziemy. W zależności od tego, jaka będzie wymiana na... Co jest w Bułgarii, jaka jest waluta. Nie wiem, napisz mi w komentarzu, jeżeli cię to interesuje. Mnie niespecjalnie. Więc dali im bańkę 200. To wygląda wszystko koszmarnie, wygląda wszystko beznadziejnie, no ale to wygląda, mówię, jak PRL-owski hotel dla robotników, gdzie tylko się przychodziło, żeby popracować, ale do huty i potem po prostu na weekendzie obalić jakąś amarenę i to wszystko, czy tam kwiat jabłoni albo jakąś inną siarę, to po prostu masakra jest jakaś, więc to nie wygląda dobrze. Aktorsko jest koszmarnie. Jeżeli chodzi o wizualia... <laughs> Ja nie, to nie wygląda, no ci ludzie w tej wiosce, gdzie tam się purają między sobą, no po prostu to jest jakaś paranoja. To nie wygląda super, nie wygląda dobrze, to w ogóle nie wygląda. Tutaj nie ma niczego. Ja w ogóle zastanawiam się, czy jest sens zrobienia tej recenzji. Miałem powiedzieć Lincolnowi, stary, powiedz tylko dwie sekundy, nie, nie będę, film beznadziejny, koniec. Ale stwierdzimy tak, że coś trzeba powiedzieć, bo po prostu <laughs> się zobligowałem i teraz tego bardzo żałuję. Ale czekaj, trzeba oddać, w kilku scenach rzeczywiście jest dużo gore. Widać rzeczywiście, że jest masakra. Jedna jest scena, kiedy brat oczywiście siostrę a ten tutaj akurat rąbie sobie ciało, bo rąbie sobie ciało, oczko sobie wyciągnął, o, zjem sobie oczko, no to rzeczywiście wyglądało chujowo. Albo inna scena, kiedy facetowi wsadzili w dupę węża ogrodowego, umówmy się, albo węża po prostu strażackiego, no i za chwilę i wybucha. No to rzeczywiście takie sytuacje są na maksa. To no, nie wygląda dobrze, nie wygląda fajnie, jest obrzydliwe i domyślam się, że kilku fanów, czyli ty i ty i to wszystko, może powiedzieć, rzeczywiście, podoba mnie się to, to jest ciekawe, ale jeżeli cenisz sobie cokolwiek innego niż to, to nie, to daruj sobie ten film, dlatego ja ten film, delikatnie mówiąc, odradzam. <laughs> Ogarniasz? Ogarniasz? To bardzo dobrze, nie oglądaj tego, nie oglądaj. To nie jest żadna reklama na zasadzie, o jak przekornie Skruch powiedział, więc skoro mówi nie, to znaczy tak, nie, nie, a ruch, to znaczy nie. I to wszystko. Nie kombinuj. Po prostu nie włączaj tego filmu, uwierz mi, naprawdę uwierz mi na słowo, że Szczęki 4, czyli Szczęki 4 Zemsta, Teksańska Masakra Piłą Mechaniczną 4, również ta z Matthew McConaugheyem oraz Renée Zellweger, to przy tym to jest no to po prostu Everest, Everest gry aktorskiej, Everest naprawdę filmoznawstwa, sztuki filmowej. A to, co się dzieje tutaj, o ja, dobra. Mam nadzieję, że przy siódemce będzie lepiej. Następny proszę. Jak ten film miał wyjść dobrze, jak reżyser nie mówi po angielsku? Czaisz? Masz ekipę anglojęzyczną, masz aktorów, którzy mówią po angielsku, a reżyser po angielsku potrafi powiedzieć hello, thank you, goodbye, hello. To wszystko. Czaisz? To jest po prostu jakieś nieporozumienie. Dodatkowo debile na jednym z... Tam są oczywiście przyklejają gdzieś tam jakieś zdjęcia, na jednym z nich jest Zac Efron zaginiony, ale wrzucili jakieś zdjęcie i się okazało, że jakiś debil nie sprawdził i dali zdjęcie, prawdziwe zdjęcie, prawdziwej zaginionej w Irlandii. No i się okazało, że rząd irlandzki mówi, co wy tutaj mi jaja robicie normalnie? Poszła sprawa do sądu, musieli wszystko zmieniać, wszystko usuwać, więc nie wiem, jaką wersję widziałeś czy nie, czy oni tylko zapłacili odszkodowanie, no bo to jest normalna, prawdziwa, życiowa historia. Jeżeli kurwa rzucasz zaginioną, o stwierdzimy, o będzie fajnie, będzie zabawnie. Co za zbyt to zrobił, to jest naprawdę, to sobie patrzę, to jest po prostu jakieś nieporozumienie, to tego się po prostu nie da, ale sprawa się rozeszła, no nie po kosiach, bo wylądowali w sądzie i no co tu dużo mówić. Producenci Drogi bez powrotu 5, 6, no tego badziewia, o którym teraz mówię, dostali w lodrej. Dobra, dosyć starcz tego, chciałem powiedzieć dobrego, ale wiesz jakiego. Na zakończenie tylko powiem, że jak najbardziej pod tym filmikiem, a także w opisie masz wesprzyj, jak najbardziej wbij ten guzior, wybierz jeden z tam z trzech pakietów, wybierz bonusy i tak dalej i widzimy się zawsze jaki na skruchowisko VIP, bo naprawdę szkodliwe za taką recenzję, za taki film, no to się należy kurwa jak psu buda. Oczywiście tę recenzję montował gościnnie Lincoln, gdzieś tutaj jest link do jego kanału, sprawdź, tam się fajnego, ciekawego dzieje cały czas, a my widzimy się przy okazji siódmej części, która o dziwo nie jest najgorszym filmem. Cześć!